Dobry wieczór wszystkim. Mamy tu godzinę 21, dosyć późno, ale pomyślałam, żeby nagrać tego live'a. Wymyśliłam sobie nawet na niego temat. Jest to cykl. Mam nadzieję, że to zostanie cyklem live'ów, jak nie zgubić się w rozwoju i wyjść na ludzi. Jest wieczór, jesteśmy już być może zrelaksowani, może usiedliście do kolacji. I może to jest coś, co powiem teraz, będzie jakoś takim ukojeniem na ten dzisiejszy wieczór. Posłużę się trochę notatkami, bo swoją myśl zapisałam, którą chciałam przekazać, bo kiedy słowa płyną, tego się nie zatrzyma. Za każdym razem będzie inny sens tego, co chciałoby się przekazać. A myślę, że mam parę ciekawostek dla tych, którzy są w poszukiwaniu, szukają, mają poczucie tęsknoty, pustki. Mam taką swoją myśl i przemyślenia na ten temat. Takim tytułem dzisiejszego mojego takiego monologu jest początek i koniec. Ojejku, jak miło kogoś widzę. <laughs> Wyspecjalizuję się może w tym. A, cześć Natalia. Fajnie. Tak refleksyjnie dzisiaj będzie. <laughs> No dobrze. Bóg stworzył świat jedną myślą, która jest jednością wszystkiego, wszelkiego potencjału. Po co? Aby rozpoznać siebie. Rozdzielił tą jedność na yin i yang, na żeńskie i męskie, aby w drodze rozpoznania, w doświadczeniu mogły się kiedyś połączyć z powrotem. Choć tak naprawdę nigdy nie zostały rozdzielone, wciąż przenikając się przez siebie. Dziś mówi się, że praca nad sobą, uświadomienie sobie nas, mówi, że nie potrzebujemy drugiej osoby, aby stać się kompletnymi. Ale ta kompletność, nasza stopień kompletności uzależniona jest, jak bardzo jesteśmy połączeni ze swoim źródłem. I okazuje się, że nie jesteśmy też połówkami. Tak dygresyjnie ktoś powiedział, że połówka stoi w lodówce, <laughs> ale często spotykamy się z czymś takim, że szukamy tej swojej drugiej połówki na życie. A my nie jesteśmy połówkami. Choć świat postrzegamy przez widzenie dualne, ale na głębokich strukturach jesteśmy oceanem.
Ale kiedy jesteśmy oceanem, jesteśmy wtedy stwarzani. Tak naprawdę wtedy mamy trochę tą wolną wolę ograniczeni, bo kiedy jesteśmy kroplą z tego oceanu, mamy zawartość źródła w sobie, ale moc stwarzania. Ale na głębokich strukturach coś nami więcej, wyżej zarządza. Ta pewna siła, która nas tutaj stworzyła. Często mamy przez to, że czujemy się niepełni, takie poczucie pustki, niezdefiniowanego powrotu do domu. A jest tak naprawdę nią tęsknota za nami samymi. I to jest bardzo ważna rzecz. Tęsknimy za nami samymi, za swoimi cząsteczkami siebie rozproszonymi po świecie. A one wybrzmiewają w innych ludziach, w historiach, przeżyciach, myślach, ponadczasowości. Tęsknota za czymś utraconym, a tak naprawdę nigdy niczego nie utraciliśmy. I to jest to, co nas często pochwyca, wprowadza nas w różny nastrój. Mówimy wtedy o depresji, o spadku właśnie nastroju, przygnębienia. Ale to wtedy odczuwamy, kiedy nie mamy kontaktu ze sobą. Tęsknota za prawdziwym ja, za swobodnym wyrażaniem się, za wolnością, za prawdą o nas. I czy coś ci to mówi? I tę frustrację, którą czujemy wtedy w sobie, te nierozpoznanie, bo nie wiemy, co się wtedy z nami dzieje. Szukamy właśnie pomocy, że coś z nami jest nie tak. I tę frustrację, którą przerzucasz na innych, jest niczym innym jak twoją bezsilnością wobec siebie. I zaciskasz się wtedy. Dlaczego? Bo boisz się odrzucenia. Bo wejście w stan niewinności może spowodować zranienie. I tego się boimy. Nie uciekniesz też przed pytaniem, kim jesteś, jaki jesteś, skąd pochodzisz i dokąd zmierzasz. Skoro pochodzimy ze źródła wszystkich źródeł, czyli z pełni, nie możemy tak naprawdę niczego utracić. W świecie materii mamy jedno zadanie do wykonania: zintegrować swoje części osobowości poprzez rozpoznanie siebie w życiu codziennym.
Bóg był dla nas łaskawy. Stworzył świat myślą niezagospodarowaną, czyli nieustaloną i niezłożoną. Dlatego dzisiaj posiadamy moc kreacji w nieskończoności. Myślę też, bo rozpoznawałam ten aspekt tego boskiego planu, trochę myślę, że Bóg w tym planie był trochę egoistyczny, choć zaszczepił w nas cząstkę swojej boskości, to niejako wyręczył się nami, żeby mógł się rozpoznać w sobie, bo dla siebie nie miał obserwatora. Więc jakie jest nasze zadanie? Taki nasz plan ziemski? Rozpoznać siebie, tej cząstkę, rozpoznać w sobie tę cząstkę tej boskości. I kiedyś byłam na warsztatach szamańskich Alberto Villoldo. On pięknie powiedział taką rzecz. Posiadamy oczywiście swoje czakry, centra energetyczne i mówi, że gdybyś miał dziś umrzeć, to jaką byś jakością zasilił źródło? Jaki uzysk z doświadczenia ze wszystkich centr energetycznych, które są zbierane do ósmej czakry, jaka byłaby to jakość? Jaki uzysk z doświadczenia, jaką wartość tego uzysku z doświadczenia miałby ze swoich doświadczeń tego życia? Jakim człowiekiem byłeś, a jakim się stałeś w ciągu tego życia? Czy wiesz już, jaką jakością zasiliłbyś kolejne wcielenia? Ja czasami się śmieję, że ja już dzisiaj myślę o tym, jaka ja będę za kiedyś tam x wcieleń. Oczywiście to jest kwestia dyskusji, czy w to wierzymy, czy nie, ale dla mnie to ma znaczenie. Na jakim etapie dziś zakończyłbyś swój żywot i czułbyś z tego zadowolony? I teraz miałam dzisiaj to tak, taki mały przedstęp tego, co jest taką pierwotną sentencją tego, kiedy wchodzimy w nasz rozwój, w rozpoznanie siebie na tym planie ziemskim. I chciałam mówić dzisiaj o naszych pierwszych traumach, kiedy rodzimy się, a są to mama i tata, ale dla mnie jedyną traumą to jest brak kontaktu ze sobą. To jest brak szczerości wobec siebie. I słuchajcie, reszta to są wymówki. I te wymówki przerabiacie na wszelkich terapiach, sesjach i warsztatach. I teraz Wam przeczytam tekst dlaczego. Mam taką przecudowną książkę Dawna mądrość na nowe czasy. Bardzo dawno temu ją czytałam, nawet nie pamiętam kiedy. I zapadła mi tu w głowie jedna historia. I pisząc, czy tworząc dzisiaj swoją myśl o tym, co Wam powiedziałam, przypomniała mi się ta historia, bo jest ona bardzo ważna, bo często pytacie się, jaka jest kolejność pracy nad sobą, żeby to przynosiło jakikolwiek efekt, od czego zacząć, jaką książkę ktoś by polecił, jakie sesje, jakie informacje. To jest wszystko indywidualne. Nie ma jednego wzorca naszego wzrostu, bo ile jest ludzi, tyle będzie możliwości i odbioru. Więc ja nigdy nie polecam, bo w pewnym momencie ja książki kupowałam tylko i wyłącznie dla jednego zdania. Wchodziłam do Empiku, otwierałam stronę i tam dowiadywałam się to, co było mi potrzebne na ten moment. I w nawiązaniu do tego, co mi dzisiaj przyszło, przypomniała mi się ta historia i jest bardzo, ale słuchajcie, to bardzo wymowna. To jest jedna strona tylko, więc nie zanudzę, ale będzie ona właśnie wstępem, czyli mój tytuł Początek i koniec, będzie wstępem do jakiejkolwiek pracy nad sobą, bo to jest bardzo proste. Nie musicie latami pracować nad sobą, chociaż życie jest ciągłą pracą, ale warto w tej pracy wyciągać wnioski i tworzyć refleksje, bo one prowadzą cię wtedy na wyższe poziomy, do spojrzenia w szerszej perspektywie i zmienienia oceny sytuacji. Oczywiście to, co mówiłam wczoraj, trzeba wykonać pewien krok, żeby zmierzyć się z codziennością, więc same czytanie, same dowiadywanie się, no nie da żadnych rezultatów, kiedy musimy to po prostu wdrożyć fizycznie w życie. Więc słuchajcie, czytam, bo mnie to bardzo wzruszyło i myślę, że jest to warte przeczytania i nawiązania do tego, co przed chwilą powiedziałam. Jest to wypowiedź pewnego szamana z Grenlandii, który w wieku 60 lat został szamanem, był przez całe życie przygotowywany do tej misji. I przyszła taka pora, gdzie w 2006 roku przyszła do niego rodzina i powiedziała mu tak: dobrze byłoby, gdybyś przemyślał pójście na Świętą Górę.
Pójdziesz sam, zostawisz tu swoich duchowych pomocników. Będziesz rozmawiać z Bogiem o sobie. Nie módl się do Niego, nie proś Go o pomoc ani o wskazówki. Rozmawiaj z Nim tylko o tym, kim jesteś. Opowiedz Bogu, kim jest Angakuk. Całkiem otwarcie opowiedz Mu o tym, kim jesteś. Uśmiechnąłem się i od razu dostałem gęsiej skórki. Opuściłem ich i po raz pierwszy od 55 lat nie miałem przy sobie swojej torby. Czułem się nagi i całkowicie samotny. Na początku myślałem, że to będzie bardzo proste. Miały to przecież być tylko 24 godziny. Tam na górze. Byłem jak pyszny kogut, który sobie wyobraża, że pokona takie wyzwania bez żadnego problemu. Ale kiedy zbliżał się ten dzień, stawałem się coraz bardziej niespokojny, coraz bardziej przestraszony. Traciłem zwykłą pewność siebie. I w końcu o mało nie postradałem zmysłów. Pytałem samego siebie, cóż ja mogę Stwórcy o sobie opowiedzieć? Zaprzestałem na moment podróży, aby uzyskać większą jasność. Kim jestem? Kim jest ten Angakuk? Zacząłem próbować. Jestem Angakukiem. Urodziłem się i po pół godzinie nie miałem nic więcej do powiedzenia. Kiedy uzmysłowiłem sobie, że będę stał przed Bogiem 24 godziny, ogarnął mnie jeszcze większy strach. 4 września 2006 roku dotarłem wreszcie na górę. Po pokonaniu 6 kilometrów i wspięciu się na wysokość 2000 metrów. Tylko ja i mój bęben. Bez wody, bez jedzenia, bez poduszki do siedzenia czy maty do spania. Kiedy stanąłem na górze, ułożyłem krąg z kamieni. Usiadłem w tym kręgu i zacząłem mówić. Po upływie niecałych 2 godzin miałem wrażenie, że wyczerpałem temat. Byłem zrozpaczony. Nie wiedziałem, co dalej i zacząłem płakać. Pojąłem jednak, że nie mogę spędzić pozostałych 22 godzin szlochając i że muszę coś wymyślić. Wtedy zacząłem dostrzegać, ile tajemnic ukrywam sam przed sobą i że są wśród nich takie, o których nawet sam Bóg nie powinien wiedzieć. Ale nie było wyjścia, więc zacząłem. Ciągle próbowałem różnych sztuczek, nie chcąc powiedzieć całej prawdy. Odczuwałem przy tym głęboki ból, który pojawia się wtedy, kiedy nie jesteśmy ze sobą szczerzy. Bolało tak bardzo, że znów zacząłem od początku. A kiedy skończyłem, czułem się o 1000 kilogramów lżejszy.
Zdziwiony stwierdziłem, że nie poraził mnie boski piorun, nie zostałem za te wyznania ukarany. Wciąż wychodziły na światło dzienne, ciemne tajemnice, które dotąd chciałem ukryć nawet przed sobą. Zrozumiałem, że nie mogę mieć przed sobą tajemnic, że muszę wszystko otwarcie wyznać. Głośno i wyraźnie. Był to ogromny wysiłek, ale zrobiłem to. Było to najtrudniejsze, najboleśniejsze i najbardziej niezwykłe zadanie mojego życia. Nie mam do spełnienia żadnej roli. W domu nie jestem nikim wyjątkowym. Jestem po prostu Angakukiem. Kiedy prowadzę sesję ze swoimi klientami, przychodzi taki moment, kiedy nie trzeba nic nazywać słowami. To jest ten moment, kiedy wszystko zostało wypowiedziane, a to, co niewypowiedziane, i tak wybrzmiewa w przestrzeni. Nie trzeba się już zastanawiać, nie trzeba myśleć. I to są te momenty uzdrawiające, kiedy z nie wiemy jak, dostajemy informację, kiedy zauważamy te wyjście, tą nową przestrzeń. I to, co było w tej historii opisane, ja się z tym bardzo głęboko zgadzam. Sama przeżyłam taki proces i gdybyśmy byli ze sobą tak bardzo szczerzy, nie musielibyśmy chorować, nie musielibyśmy przeżywać trudnych sytuacji, historii, chociaż są to nasze doświadczenia, one nas budują. I tak jak powiedziałam na początku, to jest początek. Konfrontacja sama ze sobą. Nie z mamą, z tatą. Na to wszystko przyjdzie pora. Kiedy rozpoznamy się w sobie, nie będziemy na nikim innym się zawieszać. To wszystko się ułoży i naprawdę będzie proste. Więc z tą refleksją życzę Wam miłego wieczoru. Zapraszam do siebie na wszelkiego rodzaju sesje, czy to będą uzdrawiające, tematyczne, czy tak po prostu, że ktoś będzie chciał przegadać i uwolnić to, co jest pomiędzy słowami. Więc zapraszam w swoją przestrzeń.
Dziękuję tym paru osobom, które tutaj widzę, że ze mną są, za to, że poświęciły nie dla mnie ten czas, tylko dla siebie. Nie ma przypadków i łączymy się podświadomie ze sobą na pewnych przestrzeniach. Zostało wypowiedziane to, co miało dzisiaj zaistnieć i wypłynąć. Dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia. Miłego wieczoru. I dziękuję wszystkim, którzy mnie tutaj przez chwilę obserwowali. Dla mnie to też jest niecodzienna sprawa, ale wszystko do przodu. Dobra, bo zagadam znowu. Pozdrawiam.